Hej, fajnie, że jesteś. To kanał Cyfrowy Przyjaciel. Krótkie porady, recenzje, przystępny język, wszystko dla Ciebie. Lecimy. W tym filmie pokażę Ci, jak udostępniać piosenki ze Spotify w relacji na Instagramie z dźwiękiem. Aby udostępnić utwór z dźwiękiem ze Spotify w Instagramie, najpierw otwórz aplikację Spotify i znajdź piosenkę, którą chcesz udostępnić w swojej relacji. Kliknij w trzy kropki przy tytule utworu i wybierz opcję Udostępnij. W zależności od piosenki, którą wybierzesz, możesz mieć możliwość zmiany tła relacji na klip wideo, zdjęcie, jednolity kolor lub gradient. Wybierz tło, które Ci się podoba, a potem kliknij ikonę Instagrama z podpisem relacji. Aplikacja Instagram otworzy się automatycznie z edytorem relacji. Piosenka oraz tło zostaną pobrane ze Spotify razem z dźwiękiem. Możesz zmieniać rozmiar okładki albumu i przesuwać ją tak, jak każdą inną naklejkę w relacji na Instagramie. Jeśli chcesz, możesz też dodać własny tekst albo dodatkowe naklejki. Gdy skończysz edytować relację, dotknij Twoja relacja albo bliscy znajomi na dole ekranu, aby ją opublikować. Kiedy Twoi obserwatorzy zobaczą relację, będą mogli stuknąć okładkę albumu lub tekst pod Twoim imieniem, aby otworzyć utwór w swojej aplikacji Spotify. I to wszystko! Tak właśnie możesz udostępniać piosenki ze Spotify z dźwiękiem w relacjach na Instagramie. Fajnie, że oglądałeś. Jeśli ten poradnik Ci się przydał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. To dla nas naprawdę ważne. Codziennie publikujemy nowe, świetne poradniki technologiczne, takie jak ten.